Kiedy Wisła ujarzmiona została w obecnym korycie, zmieniać zaczęła się dzielnica Rybitwy. Dawne małe drewniane domki wtopione w sandomierską skarpę, zamieszkiwane przez rodziny żyjących z rzeki, zaczęły podupadać. W latach 30. XIX wieku, głównie z powodu pojawienia się na rzece większych statków parowych, rozpoczęły się prace regulacyjne na Wiśle. Stary port pod zamkiem, wybudowany przez Rosjan, stanowiła zatoczka rzeki Wisełki, przegrodzona wałem w 1909 roku. Statki cumowały w okolicy spichlerza i zamku. W latach 1903-1906 na prawym brzegu, w Nadbrzeziu, wybudowano nowy port z basenem portowym liczącym 25 tysięcy metrów kwadratowych, z pochylnią i wyciągiem statków oraz warsztatami. W 1951 roku powstaje Sandomierska Stocznia Rzeczna. Często na fotografiach rzeki widzimy statki parowe z obracającym się kołem napędowym. Polskie jednostki i te przejęte od zaborcy, które pływały pod banderą austro-węgierską, stanowiły naszą flotyllę. Kometa, Światowid, Melsztyn, Kopernik, Tyniec, Wanda, Zefir, Wilk, Mazur, Majka to nazwy już zapomnianych statków.
Przystań, przy której cumowały parostatki żeglugi rzecznej spółki Vistula, zapewniała dotarcie codziennie do Puław i Warszawy. Firma Lloyd Sandomierski zajmowała się przewozem towarów masowych za pomocą swoich holowników i barek. Na Lidze przy Wiśle działał wodny klub sportowy, następnie międzyszkolny ośrodek wodny Znicz i Liga Morska Kolonialna. Wokół nich toczyło się wodniackie życie.
Kiedyś krypy, galary, baty, barki, a później wszelkiego rodzaju łodzie, żaglówki, kajaki, motorówki, a nawet narty wodne pływały po naszej Wiśle. Wielu młodych żeglarzy ćwiczyło żeglarski fechtunek.
Wisła była nie tylko ważną rzeką ze względów ekonomicznych. Komunikacja i transport, łowienie ryb w sieci, zbieranie faszyny, budowanie łodzi i statków przeszły w zapomnienie. Wisła służyła również ludziom jako miejsce odpoczynku, rozrywki, spotkań towarzyskich czy sportów rekreacyjnych. Przede wszystkim była miejscem kąpieli na dziko, plażowania i pikników nad wodą. Chodziło się na potańcówki i można było wynająć domki letniskowe. Cieszy fakt, że odradza się tradycja flisacka. Dbajmy o tradycję i czystość naszej Wisły.